Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Czyżewska, jestem pracowniczką badawczo-naukową w Akademii Pedagogiki Specjalnej imienia Marii Grzegorzewskiej w Warszawie. Chciałam dzisiaj zaprezentować Państwu wyniki moich badań, które właśnie teraz udostępniam na ekranie. Tematem mojego wystąpienia jest szkoła dbająca o dobrostan dzieci. Dlaczego podjęłam się tego tematu? Otóż bulwersująca jest skala doświadczania przez dzieci problemu krzywdzenia. Ostatnie badania przeprowadzone przez Fundację Dajemy Dzieciom Siłę z ubiegłego roku mówią o tym, te badania były przeprowadzone na nastolatkach, na dzieciach w wieku 11-17 lat i mówią o tym, że zbadani w grupie ponad 2000 relacjonowali, że w minionym roku co piąta osoba zgłaszała, że doświadczyła jakiejkolwiek formy przemocy ze strony osoby bliskiej. 32% relacjonowało, że krzywdzenia doświadczyło w swoim życiu kiedykolwiek. Na tę przemoc, na to krzywdzenie ze strony dorosłych rodziców, opiekunów składają się takie formy krzywdzenia jak przemoc fizyczna, psychiczna, zaniedbywanie fizyczne lub emocjonalne, parentyfikacja, która jest zjawiskiem oznaczającym, że dziecko przejmuje rolę dorosłego i zaczyna opiekować się swoim na przykład niezdolnym do zadbania o dom, o dzieci, o siebie rodzicem. I ostatnia z form, która była włączona do tego badania, to wiktymizacja, czyli doświadczenie bycia świadkiem przemocy przez dzieci. Tu króciutka adnotacja, że są badania, które dowodzą, że to doświadczenie bycia świadkiem, bycia biernym obserwatorem zostawia olbrzymie ślady w psychice dziecka. To poczucie bezradności, bezsilności i jednocześnie obserwowania bardzo trudnej sytuacji swojego brata, siostry, matki czy kogokolwiek innego z rodziny. To trauma, która jest porównywalna właśnie z tym doświadczeniem osobiście doświadczonej przemocy. Krótko opowiem, co będzie zawierała moja prezentacja i to dość dobrze oddaje słowo właśnie kalendarium pewnych wydarzeń. Chcę opowiedzieć Państwu o fenomenie małych zespołów złożonych ze specjalistów, którzy na warszawskiej Pradze Południe w latach 90. minionego wieku zawiązali całkowicie oddolnie niewielkie zespoły, w których pracowali nad przypadkami krzywdzonych dzieci. Do tych zespołów należeli policjanci, pracownicy szkół, najczęściej pedagodzy, ale też zdarzało się, że wychowawcy albo dyrektorzy tych szkół, pracownicy socjalni, pracownicy lecznictwa odwykowego. Zdarzało się, że przychodzili kuratorzy sądowi, przedstawiciele prokuratury, rzadziej i też z rzadka przedstawiciele ochrony zdrowia, jacyś pediatrzy na przykład. To była ich taka właśnie oddolna inicjatywa, którą bardzo mocno wsparła Fundacja Dajemy Dzieciom Siłę, dzisiaj się tak nazywa, a wówczas nazywała się Fundacja Dzieci Niczyje. Fundacja dawała pomoc w postaci superwizji dla tych pracowników, dla tych specjalistów. To był fenomen w tym sensie, że z jednej strony ludzie ci działali na terenie bardzo trudnym społecznie, bo Praga Południe uchodzi za takie miejsce, w którym są liczne rodziny wieloproblemowe i też od wielu pokoleń doświadczające tych problemów, więc praca jest tam rzeczywiście trudna, specyficzna dla służb społecznych. A z drugiej strony jest to zagłębie jakiegoś takiego większego chyba niż w innych dzielnicach Warszawy ruchu pozarządowego. Jest tam rzeczywiście, może właśnie dlatego, że jest tam tyle tych problemów, wiele organizacji pozarządowych koncentrujących się na problemach dzieci, na wspieraniu dzieci w rozwoju albo rozwiązywaniu bardzo konkretnych trudności. Pierwsze badanie, które przeprowadziłam, miało miejsce w 2008 roku, wtedy się ono rozpoczęło i interesowało mnie po prostu zbadanie tego fenomenu, tych małych zespołów, wówczas nazywanych już zespołami interdyscyplinarnymi. Było to coś niezwykłego na skalę całego kraju, więc zasługiwało na odnotowanie. Ku mojemu zdumieniu szybko po zakończeniu badań okazało się, że będzie miała miejsce nowelizacja ustawy o przeciwdziałaniu przemocy w rodzinie i w wyniku tej nowelizacji ustanowiono obowiązek zawiązywania właśnie takich zespołów interdyscyplinarnych w każdej gminie. Formalnie rzecz biorąc, w 2011 roku miało miejsce rozporządzenie Rady Ministrów, które nakazywało tworzenie takich zespołów interdyscyplinarnych, które byłyby zobowiązane do tego, żeby pracować na bazie procedury niebieskie karty. I do tworzenia tych niebieskich kart zostały zobowiązane następujące instytucje: policja i pomoc społeczna. One już dużo wcześniej też pracowały niebieską kartą, ale trzy nowe instytucje do tego doszły, mianowicie oświata, czyli szkoły, ochrona zdrowia oraz Komisje Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, zazwyczaj działających w gminach bądź w dzielnicach, jak to ma miejsce w przypadku Warszawy. A więc 5 instytucji, które zostały ustawowo zobowiązane do współpracy na rzecz rozwiązywania problemu przemocy w danej rodzinie. Nas interesuje tu akurat to od strony dziecka. I w związku z tym, ponieważ nastąpiła taka ciekawa zmiana, zwrot, postanowiłam po raz kolejny wejść do tych środowisk i zbadać, jak funkcjonują ludzie, którzy wcześniej byli w zespołach interdyscyplinarnych założonych oddolnie, jak teraz po tych zmianach, które zobowiązują do obowiązkowego współdziałania, jak im się współdziała zespołów interdyscyplinarnych, a pytanie badawcze brzmiało, jakiego rodzaju doświadczeniem pracownika szkoły jest udział w procesie zapobiegania krzywdzeniu dzieci w ramach prac zespołu interdyscyplinarnego. Metodą badawczą było instrumentalne studium przypadku, tak to nazwał Robert Stake. Posłużyłam się wywiadem swobodnym, pogłębionym i prowadziłam go na podstawie scenariusza wywiadu. Dobór badanych pierwotnie zakładałam, że będzie pełny. To nie wyszło. W badaniu zgodziło się wziąć udział 6 z 15 szkół, które na terenie Pragi Południe wówczas istniały w 2008 roku, kiedy zaczynałam ten cały proces. Ostatecznie przeprowadziłam badania z 12 osobami w pierwszej fazie prowadzenia badań i z 15 osobami w drugiej fazie badań. Byli to dyrektorzy szkół, psychologowie, pedagodzy. I jako metodę analizy użyłam analizę treści. Bardzo chcę podkreślić, że to nie były badania porównawcze w sensie takich badań longitudinalnych. Nie wiedziałam, kiedy prowadziłam po raz pierwszy badania, że wrócę do tych środowisk, więc niestety nie mogę nazwać tych badań właśnie podłużnymi w żaden sposób.
Jak wyglądały odpowiedzi pracowników szkoły w 2008 roku, wtedy kiedy ta współpraca służb była oddolna? Zwrócili oni uwagę na kwestie, które ja pogrupowałam w takie trzy kategorie. Po pierwsze, w jaki sposób postrzegali rolę szkoły i tutaj mocno podkreślano, że szkoła jest takim centralnym miejscem, które może podjąć interwencję, że właściwie jeśli nie szkoła, to na pewno nie można liczyć w jakimś takim systemowym sensie, że jacyś sąsiedzi coś zrobią albo jakaś dalsza rodzina. Nie, nawet narzekano nierzadko na to, jak pracuje policja wzywana do interwencji takiej w związku ze zgłoszoną przemocą. W związku z tym szkoła postrzegała siebie naprawdę jako takie centrum, czy też właściwie główną instytucję, która może cokolwiek zrobić. Mało tego, nawet dostrzegano, że tam, gdzie powinna ta współpraca się jakoś dobrze układać, na przykład wtedy, kiedy szkoła zmuszona jest przekazać sprawę dalej, już do sądu, tak? Tam, gdzie zajmie się nią na przykład kurator sądowy, który będzie dokonywał wglądu w sytuację dziecka, to tam ta współpraca się układała kiepsko bardzo często i zwłaszcza to dotyczyło tych sytuacji, w których kurator nie był zainteresowany współpracą w ramach tych małych zespołów interdyscyplinarnych. I ten trzeci wątek, niezwykle ważny, tutaj na zielono zaznaczony, podkreślenie czy wręcz entuzjazm związany z pracą w tych małych zespołach, które były, dodam tylko, całkowicie zadaniem wolontarystycznym. Ludzie ci chodzili na spotkania po pracy, ale czuli, że są one tak pomocne, że jest to po prostu inwestycja we własny rozwój zawodowy i w pomoc dzieciom, na rzecz których pracują. Mówili o tym, że to jest wielkie wsparcie, że superwizje chronią ich przed wypaleniem zawodowym, że słuchają, jak inni rozwiązywali problemy i to inspiruje ich do tego, jak mogliby sami zadziałać, a więc bardzo dużo pozytywnych opinii. Natomiast w roku 11 lat później, kiedy nastąpiła ta zmiana w prawie, kiedy już nie było tylko działań oddolnych i tam, gdzie zebrali się ludzie, którzy szczególnie chcą coś zmienić i poprawić, tylko we wszystkich polskich gminach zaistniały zespoły interdyscyplinarne, również w dzielnicy Warszawa, Praga Południe. Zobaczmy, jak kształtują się odpowiedzi.
Tu również wyodrębniłam te trzy kategorie, ale one nieco inaczej wyglądają. Jak wygląda rola szkoły w takiej sytuacji, kiedy zdajemy sobie sprawę, że zdarza się przemoc domowa w rodzinach uczniów? I tutaj ciekawy głos, właściwie dwa, mówiące o tym, że szkoła ma rolę wzmacniania samego dziecka. Oczywiście jest zobowiązana do tych działań w ramach procedury Niebieskiej Karty, ale jej podstawową rolą jest uczyć dziecko o jego prawach, o tym, że ma możliwość zgłoszenia, że jest krzywdzone, że ma możliwość porozmawiania z różnymi osobami, a więc dawanie dziecku takich narzędzi, które wzmacniają w nim poczucie sprawczości i wpływu na swoją sytuację. To bardzo ciekawy wątek, myślę, pokazujący istotne przemiany w szkole. Druga kwestia to właśnie to, jak wygląda ta procedura Niebieskiej Karty. I tutaj dość liczne, ja tutaj oczywiście tylko malutkie fragmenty tych wywiadów umieściłam, ale tutaj chciałabym podkreślić, że pojawiły się głosy, które mówiły, że to jest bardzo potrzebne, żeby była ta procedura Niebieskiej Karty. To jest tak, że ludzie się wymieniają informacjami i nawet jeśli nie współpracują na zasadzie, że lubią się tak w tym zespole i są chętni, żeby pracować po godzinach, tylko robią to w bardzo może zbiurokratyzowany sposób, nawet to jest pomocą, bo służy wymianie informacji, przyspieszeniu działania. Taka jest przecież intencja w ogóle powstania procedury Niebieskiej Karty, żeby jak najszybciej uchronić rodzinę przed krzywdzeniem, przed przemocą, przed pogłębieniem się tego przykrego problemu, zjawiska. Może czasami nawet uchronić rodzinę przed wejściem na drogę sądową z artykułu 207 Kodeksu Karnego, czyli znęcanie się nad rodziną. Nie po to, żeby, że tak powiem, nie korzystać z takich środków, jakim jest sąd, ale po to, żeby właśnie ta pomoc przyszła jak najwcześniej. I trzeci wątek, czyli jak pracownicy oceniają zespoły interdyscyplinarne, już nie te dobrowolne, tylko właśnie te obowiązkowe. Otóż tutaj zdecydowanie mniej jest tego entuzjazmu i Pojawiały się takie głosy, że no w naszym przypadku jest gorzej. Tak? To znaczy być może w innych miejscach w Polsce, gdzie do tej pory nie było zespołów i po 2011 powstały, no to wspaniale, tak? Bo najpierw nie było nic, teraz można współpracować, a u nas jest niestety gorzej, bo jesteśmy zmuszeni do bardzo konkretnych procedur, zbiurokratyzowanych działań, które zabierają nasze siły, zabierają nasze zasoby, a my przecież mamy wspaniałe doświadczenia, że można szybciej, że można pewne rzeczy ominąć. Nie muszę mieć na przykład zgody mojego szefa, żeby skontaktować się z policjantem czy z inną osobą. Tak było wcześniej, a teraz, od kiedy procedura jest, w niektórych sprawach muszę czekać na tę formalną zgodę i to opóźnia i to troszeczkę podcina też skrzydła tym pracownikom. Ja badałam akurat pracowników szkół, ale mówili o tym, że relacje z tych innych czterech służb są podobne. Jakie są moje wnioski z badań? Są liczne korzyści z wprowadzenia niebieskich kart do społeczności lokalnych, w szczególności dla nauczycieli. I zapewne dotyczy to, jak mówią moi badani, ogólnie terenu w Polsce, choć niekoniecznie na Pradze Południe, bo tutaj entuzjazm jest zmniejszony i praca przebiega wolniej i oporniej. Badani również podkreślali, że procedury związane z ochroną dzieci są taką lekcją obywatelstwa dla dzieci, które widzą, że szkoła się angażuje w pomoc, że szkoła ma pewne narzędzia, którymi może się posłużyć, żeby wspierać rodzinę czy dziecko w ochronie przed przemocą. I to jest właśnie taka piękna lekcja zachowań obywatelskich, że można stawać w czyjejś obronie. I ostatnia kwestia, no to właśnie ten wielki znak zapytania, współpraca służb, procedura niebieskie karty, czy w ogóle działania na rzecz osób doświadczających przemocy są niesłychanie mocno związane ze współpracą właśnie z tymi instytucjami państwowymi i jak należałoby pracować ze społeczeństwem, żeby odciąć się od tego poglądu na to, że To pomaganie ofiarom jest w jakiś sposób donoszeniem na sprawców. To jest taki znak zapytania, który ze mną został na zakończenie tych badań i też to Państwu przekazuję. To jest koniec mojej prezentacji. Bardzo dziękuję. Z takiej literatury skorzystałam. Tu są akty prawne, które były wykorzystane do przygotowania tej prezentacji. Gdyby ktoś z Państwa chciał się ze mną skontaktować, to jest to mój adres mailowy, a tymczasem bardzo dziękuję i do widzenia. Przepraszam, tutaj zaskoczyły mnie pewne przyciski.